You blow my mind. I don't know if you
Dziękuję, Kawusia, i jedziemy na narty!
Proszę bardzo.
Je!
I gotowi? Oli, jedziemy?
Je, je, je!
Jej, tam jedziemy. Już Oli wie już, gdzie mamy jechać.
A tak w ogóle to dzień dobry, witam w kolejnym filmie na moim kanale. To już który vlog? Czwarty vlog z naszego wyjazdu. No, powiem, że całkiem dobre wyniki tutaj zrobiłam. <laughs> Właśnie wyjeżdżamy sobie, już się wymeldowaliśmy i jedziemy na narty do tej miejscowości, co byliśmy poprzednio, Gries. Stwierdziliśmy, że tam jednak jest najlepiej i ta górka nie jest taka stroma jak dla mnie. No mówię, ja już dawno nie miałam nart na nogach i nie chciałabym wrócić z tego wyjazdu połamana. <laughs> Więc no tak jak mówię, jedziemy sobie teraz tam. Później coś pewnie zjemy, jakiś obiadek, jak już pojeździmy i potem no pewnie będziemy jechać już do siebie, bo też chcemy zajechać w miarę na normalną porę i tak pewnie zajedziemy na późny wieczór. Strasznie mi się tutaj te widoki podobają. Dzisiaj jest tak piękna pogoda, że lepszej sobie nie mogłam wymarzyć na narty. Naprawdę. W ogóle tam jakiś namiot jest, już nie pokażę, bo już przejechaliśmy. Ale te doliny są tutaj tak piękne, że naprawdę będziemy musieli tu przyjechać i zrobić ten piknik, bo to jest teraz moje takie marzenie. <laughs>
<clears throat> Może dzisiaj zrobimy, bo
No, powiem ci, że przy tej pogodzie?
będziemy przyjeżdżać teraz tutaj obok tych polan, co tobie się tak strasznie podobało, no.
Tak? Może się zatrzymamy na chwilkę.
Dobrze. Z tamtej strony spróbuję się zatrzymać.
Nie no, naprawdę jest przepięknie. To jak nam się uda zatrzymać, to jeszcze wam pokażemy te piękne miejsca tutaj. To naprawdę warto. Warto.
what's all around, and I'm dying to tell you. Well, I know that by now it is obvious, and that maybe I'm wasting my time, but I gotta try.
Wokoło, wszędzie góry, na wyciągnięcie ręki. Kiedyś, wiesz co mi się jeszcze marzy? Takie coś, żebyśmy wzięli plecaki i poszli pochodzić po tych górach, ale z dzieckiem to nam nie bardzo to wyjdzie. Chyba że Oliwier już podrośnie.
No, troszeczkę będzie większy.
<laughs>
The only reason I keep sneaking out at night.
Łuki zatrzymał mi się tutaj i mówi, że wyjdź na tą górkę, na pewno to jest ta polana. I mówię, no nie, na pewno nie ta, bo jechaliśmy troszeczkę dalej. No i jak się okazało, oczywiście wyszło na moje i to nie jest ta polana, ale widoki mimo wszystko piękne. No i co, nie ta polana?
To nie ta polana?
Troszkę dalej jechaliśmy, mówiłam ci, słuchaj żony, a nie.
No wiedziałem.
Myślałem, że tam.
Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Już jedziemy tyle czasu i non-stop tyle samochodów wraca. Ja nie wiem, mam nadzieję, że jak my już będziemy wracać, bo będziemy musieli właśnie tą drogą jechać, bo innej nie ma. Bo to trochę to rozładuje, bo no nie uśmiecha mi się stać w takim korku dużym.
No, jest naprawdę dużo.
Jakbym wiedziała, to byśmy nie jechali aż tyle na ten stok. <laughs> I dalej, patrz! O nie! My mamy jeszcze do tego stoku 14 km. Tutaj takie rzeczy się dzieją, ja nie wiem. Czemu wszyscy wracają dzisiaj? Jeszcze jutro mają czas. <laughs> No w sumie każdy tak pomyślał jak my. W sobotę wrócić i później mieć niedzielę na odpoczynek tak zwany. Chyba że wykupimy jeszcze jedną nockę. <laughs> I pojedziemy jutro. <laughs> Gdzieś już bliżej.
Ale że tutaj znajdziesz?
No.
Left with you in secret under city lights. Surprised you never had the guts to figure out how I feel.
Tutaj mamy właśnie ten stok. Wydaje mi się, że jest idealny dla osoby, która dawno na nartach nie jeździła. O, więc zobaczymy. Gonisz mamę?
Brawo, mamo.
Tam! Ło, ale jestem zgrzana strasznie. W ogóle jest tu takie gorąco, że mogłabym spokojnie jeździć w krótkim rękawku. Ale mam tylko na ramionczkach, więc nie będę bluzy ściągać. Wow.
Jak fajnie?
<laughs> Super. Naprawdę.
To co, jeszcze raz na górę?
Tak.
I'm gonna win your love, coming to get you, dying to feel your touch. Wish me the best of luck, coming to get you. Wish me the best of luck.
Musiałam tutaj przyjść, nagrać jeszcze te krowy. Ale kochane. Wow. Co to jest, Oli?
No ale mówił, co to jest? Jak robi krówka?
A chcesz jej dać? <laughs> Jakie malutkie.
Trying to steal your heart, coming to get you.
Siedzę i czekam na chłopaków, bo poszli po wózek. Uśpimy Oliwiera teraz, bo jest trochę zmęczony. Wstał dzisiaj dosyć wcześnie, bo o 7 godzinie, nie wiem czemu tak szybko. I pewnie pójdzie chwilę spać. Ja sobie jeszcze trochę pojeżdżę, później Łuki pojeździ. No mówię, jedno z nas musi być cały czas przy Oliwierze, więc będziemy się wymieniać. No i chwilę jeszcze pojeździmy i później pewnie, tak jak mówiłam, pojedziemy na jakiś obiad. No i w stronę Niemiec. Tyle, że jeszcze myślimy nad jedną miejscowością, Żeby tam sobie podjechać, bo byliśmy no, już dwa razy tam i tam jest fajnie tak wysoko bardzo, więc może jeszcze nam się uda, zobaczymy, ile nam tutaj zejdzie. Łuki właśnie usypia Oliwiera. Trochę pospaceruje i na pewno zaśnie, bo zmęczony jest. Miejmy nadzieję, że szybko się to uda.
To get you, coming to get you. I've tried sometimes, but you're making me
Sukces! Łuki uśpił Oliwiera. Zarzuciłam mu moje rękawiczki, żeby mu w rączki nie było zimno, bo jego zostały w samochodzie. No nic, założyłam kaski, jadę dalej. <laughs> Muszę iść tam do góry pod to iglo, zobaczę. Patrz, jak wyjechał.
No właśnie, stamtąd musisz wyjeżdżać.
Ale fajnie.
nervous. Now I've realized that I can't live without you. All my friends reassure that it's obvious, and that maybe I'm wasting my time, but I gotta try. The only reason I keep sneaking out at night.
Co tam, operator?
No, skarbie. Powiem ci szczerze, że...
No mówię ci, że w tym roku, w grudniu, atakujemy cukrzycę. Już jesteśmy po nartach, właśnie się zbieramy i idziemy do samochodu. Pojedziemy sobie jeszcze do miejscowości Kuchtaj. Chcemy zobaczyć, no byliśmy już tam, ale chcemy jeszcze raz pojechać, jak jesteśmy przy okazji. W ogóle tutaj już za górę zachodzi słońce, więc za chwilkę tutaj nie będzie w ogóle słoneczka, to chcemy już jechać. Mamy godzinę 14 za 10. Pewnie tam nam zejdzie jeszcze może, nie wiem, z półtorej godzinki. Pójdziemy coś zjeść i jedziemy do domu. Strasznie komicznie się idzie w tych butach po asfalcie. <laughs> Tutaj ta miejscowość tak sobie wygląda. Domki, takie wiejskie domki, co?
Wish me the best of luck. I'm gonna win your love. Coming to get you, dying to
Oliwier nam dalej śpi, chyba strasznie wymęczony, co? Ja wzięłam sobie właśnie w piekarni pączka, bo w tłusty czwartek nie jedliśmy. <laughs> Zapomnieliśmy, że tłusty czwartek jest, a dopiero wieczorem się ogarnęliśmy z tym i już nikomu nie chciało się jechać po pączki, więc...
To dzisiaj jest tłusta sobota, ha?
<laughs> Chcesz ugryźć jeszcze?
Ja nie dziękuję.
No ale marmolada fajna, taka inna.
Tak?
feel your touch. Wish me the best of luck. Coming to get you. Wish me the best of luck. Trying to steal your hand. Coming to get you.
Zobaczcie, tutaj jest domek, który wynajmowaliśmy chyba 2 lata temu, w grudniu. Jakoś tak to było, co? <laughs> A teraz niestety pani miała zajęte, bo dzwoniliśmy do niej też, jak szukaliśmy jakiś apartament. Ale miała niestety zajęte.
Coming to get you. Coming to get you.
Bardzo nie lubię takiej drogi, bardzo nie lubię. Nie dość, że kręta, to jeszcze nie ma barierek obok. Gdzie tak jechaliśmy? We Włoszech raz byliśmy, to też było tak i wąsko strasznie. Zobaczcie, jaka droga. Do samego końca taka ma być. Zatrzymaliśmy się jeszcze przed miastem Kühtai, bo tutaj jest taka tama, chcieliśmy ją zobaczyć jeszcze raz. Zobaczcie, jaka piękna woda. I wokoło góry tutaj sobie na nartach biegowych chodzą.
Coming to get you.
Opsal. O nie, wpadłam! <laughs> Ile śniegu!
Mówiłem ci o tym jeszcze jednym jeziorze, tam na górze jak jest. Bo my jesteśmy teraz tu po lewej stronie.
Mhm. Czyli to Kühtai ma 2020 metrów nad poziomem morza.
Tam gdzie ta tama jest. Tak.
O, to grubo. Dobra, idziemy, bo Olis jest tutaj w samochodzie.
I tutaj jest, widzisz, jeszcze jedno jezioro wyżej, tam ci mówiłem.
Jeszcze wyżej, a tam można dojechać autem?
Tak. Tam gdzie autem już nie, ale auto się zostawia w tej miejscowości i wychodzisz trochę do góry i masz
A, to następnym razem.
jeziorko.
<laughs> Ale śniegu.
Że tam na 2300 coś chyba nad poziomem morza.
O, zobaczcie.
2400 tu macie.
No. Zobaczcie tutaj jaka góra, z takiej będziemy zjeżdżać w przyszłym roku. <laughs> Mega. W ogóle jaka pogoda piękna.
The only reason I keep sneaking out at night, keep wishing you would kiss me under city lights. I know you feel it every time I look at you.
Ła, ale pięknie. Jaka krowa fajna, kolorowa. Ła. No pięknie to wszystko tu wygląda, naprawdę. Raj dla narciarzy. Uwierzycie, jaki hit, mieliśmy jechać na jakiś obiad, a skończyło się na tym, <laughs> że jesteśmy w McDonaldzie. Dlatego, że tutaj zjemy szybko i jedziemy, bo już się nam nie chce po żadnych restauracjach chodzić, że jesteśmy naprawdę zmęczeni. <laughs> Łuki jeszcze został w tych spodniach narciarskich. Ja już miałam pod spodem getry, więc było łatwiej ściągnąć tylko. Mamy już tutaj nasze jedzonko. Wzięliśmy sobie odpowiednik drwala. Zobaczymy, jak tutaj wygląda i smaku. O! Z góry bułeczka jest taka sama jak drwal. Tylko oni mają tutaj chyba placek ziemniaczany zamiast... Tak jest. Tak jak w Niemczech. Placek ziemniaczany zamiast tego sera. A jak w Polsce. No spróbujemy, zobaczymy. <laughs>
Wish me the best of I'm gonna win your love, coming to get you, dying to feel your touch. Wish me the best of luck.
Jakby tego jedzenia jeszcze było mało, wzięliśmy z Oliwierem sobie jeszcze loda na spółę. Zobaczcie, McDonald's z takimi widokami. Całkiem spoko.
Coming to get you, wish me the best of luck. Trying to steal your heart, coming
Jedna łyżka dla mamy. A. Dobre?
Dada.
Ej, jakie fajne widoki tu mamy! Wow! Wow! Am? No ale łyżeczką! Ale dobry, chcesz tata spróbować?
No dajcie.
to get you, coming to get you, coming to get you,
No powiem wam, że jak na tą porę roku mamy 15 stopni, jemy loda, jesteśmy bez kurtek, bez czapek, w górach.
Oh, Dada.
Nieźle, co?
No, jest 15 stopni, tak?
A?
16 było przedtem, teraz jest 15.
Ale nieźle. No jedz jeszcze, trzymaj. No spadło to nic przecież, no.
Nic się nie dzieje.
Patrz, ile masz jeszcze tutaj. On zawsze przeżywa.
I...
Dada.
No, daj tato nabiję, no. Pokaż.
Ale to dobre, pyszne. Buzia cała brudna, bluza też.
Proszę.
coming to get you.
Jedziemy do domu?
No.
Jak to no? No ale musimy jechać, ten kotek czeka na ciebie.
On jeszcze chce w góry.
Kotek na ciebie czeka, chodź.
Chodź, chodź. Jest, jedziemy.
Jedziemy szybko do kotka. Raz, dwa, szybko. Raz, dwa, raz, dwa, mama jedzie, pa.
Pa.
Pa. Widziałeś to, pa.
Dobra, pakujemy zabawki, jedziemy.
Auto nasze. No muszę przyznać, że jest strasznie brudne. Tym oto akcentem zakończamy nasz pobyt w górach. Było naprawdę bardzo fajnie. Jeszcze nie raz wrócimy.
No pewnie.
Na dzień dzisiejszy to by było na tyle. Jedziemy do domu. Mamy 466 km. Pokazuje niby, że będziemy na 21. Na pewno się to zmieni. Miejmy tylko nadzieję, że nie będzie żadnych korków. Tak, zrób ładnie pa góry, pa, pa. Powiedz, jeszcze tu przyjedziemy.
Oh no.
Oh no, co tam było?
Oh, there.
Góry takie wysokie są.
Jakie wysokie?
D.
Takie duże, tak. Jedziemy sobie i jedziemy. Zobaczcie, już jest 50 km takiego korku. Bo jak wyjechaliśmy właśnie z Imst, jak tak się zaczął i do tej pory jest taki korek. Zobaczcie, jakie piękne niebo. Moje ulubione kolory. <laughs> Ale pięknie. Strasznie ładnie to wygląda. I tutaj te góry. O, tak będzie lepiej widać.
When to get you.